To miasto to piekło, ale tu się żyje. Hajs się miesza w kotle, dookoła szuje. Niewidzialna ręka rynku, rękę myje. Ty kasujesz zyski, straty są już czyjeś. Jak Pan Bóg z wieżowca, trader marszczy czoło. Złap ten świat za mordę, zgarnij pulę swoją.
Tralala!
Zgarnij pulę swoją, bo ci ją zabiorą.
Jedziemy! To jest nasz dzień. Warszawa to piekło, ale tu się żyje.
Co?
No wie pan.
pięćdziesiąt trzy złote kilo? Matko kochana, pięćdziesiąt trzy złote.
No proszę pani, to są to polskie ziemniaki dobre, to wszystko do góry idzie, to inflacja, nie inflacja, to wie pani. To ja też nie mogę za darmo wszystkiego sprzedawać.
A ja potrzebuję zupę ugotować, grochówkę, a te ziemniaki dobre będą do...
Człowiek jakoś... Na zupę bardzo dobre, to jest irga polska, widzi pani tutaj, także to jest na zupę super.
Mhm. No polskie faktycznie.
No, eleganckie, papryczka, cukinia, wszystko w dobrych cenach.
O, pomidorki. Mam dziesięć złotych, to może pan mi dać kilo?
No dziesięć złotych to... Nie no, ja ci pani, pani dam za dziesięć złotych.
Kilo nie. Że co? I co?
Proszę bardzo. No, na zupę akurat tyle, ile, ile trzeba, to tyle jest.
Ale ja mam dużo domowników, a jeszcze goście mają przyjść.
Pani pokroi, pani ten więcej wody da i będzie, będzie elegancko, także nie ma co tam ich karmić samymi ziemniakami.
Tyle ziemniaków.
Pani grochówki, grochu pani nasypie i będzie dobrze. Grochu akurat nie ma, ale pani ma groch, tak? Także bardzo dobrze.
Mam groch.
Zapraszam też na inne rzeczy. To, że pani, wszystko szybko rośnie, także trzeba uważać, trzeba szybko kupować, także.
A jak ja przyjdę jeszcze raz, to pan mi taniej sprzeda?
Będę miał promocję na paprykę, na pewno poniżej tej ceny.
Dobrze, dobrze.
Po, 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 do sześćdziesięciu może zejdę.
Dobrze.
Tralala!
Sąsiedzie.
No, dzień dobry.
Dzień dobry. Ten skecz, w którym brałam udział, wie pan, to jakieś oszukaństwo w ogóle.
Czemu?
A widział pan ten Mercedes?
No taki, no co, nie taki? Nie taki Mercedes?
No skąd to taki przedliftowy, kochany?
Przedliftowy, no.